Halo, halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że słowa dotrzymałem i ten materiał e, oglądacie dzień po publikacji materiału z, z kanału Watachy. E, jestem dziewczyną e, Wardęgi. A, nieźle, nieźle, nieźle. E, tak, to kanał Baba Jaga. Nie wiem, czemu to się tak, e, czemu ona się tak nazwała. Znaczy podejrzewam, że Sylwester ją tak nazwał. Mm, jakoś z tego materiału Sylwka bije. Myślę, że tutaj trochę nawiązań będzie do, do tego, co oglądaliśmy. Mm, no i mam takie, takie odczucie, że troszkę, troszkę ona jest mocno, troszkę, że ona jest mocno zdominowana. Um, że ona jest mocno zdominowana. E, ale może to, to po prostu takie wrażenie, nie wiem. W dwa dni zrobiła sto pięćdziesiąt cztery tysiące wyświetleń. Mm. Kurczę, chyba git, nie? Wiadomo, że, że nie wszyscy będą e, oglądać, e, co oglądają Watachę. E, ale podejrzewam, że tak naprawdę pewnie ze sto pięćdziesiąt trzy tysiące są osobami, które to obejrzały, to są osoby od, od Sylwka. E, zobaczmy, jak dziewczyna się będzie prezentować. Tym bardziej, że e, Sylwek e, twierdzi, że ona nie miała nic wspólnego z, z tą branżą influencerską, więc może to być jakiś taki, e, wiesz, taki nie, nieskażony jeszcze, jeszcze twórca internetowy, który, który te reakcje będzie miał takie szczere, one będą takie pewnie żenujące, w sensie żenujące, że ją żenujące, nie? Nie, nie widzę, tylko że ją żenujące. No takie, tak, takie pierwsze filmy zawsze są fajne. E, m, takie pierwsze filmy ludzi, którzy faktycznie nigdy, nigdy nie robili e, YouTube'a, nie? Nigdy nie, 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 nie byli w tym świecie. Mm, ja lubię takie filmy oglądać, bo, bo lubię tą taką tą prawdziwość, która bardzo szybko zanika. Dobra, nie gadamy, oglądamy.
Dzisiaj dzień kręcenia vloga. Dzisiaj
No i to właśnie lubię. <laughs> Nic się nie dało zrozumieć. <laughs>
dzień mycia auta. Pieczemy chlebek bananowy. Mam już wszystko przygotowane do niego. Bardzo niewiele składników potrzebujemy.
Teraz dodajemy dwa jajka. Trzeba to bardzo dobrze wymieszać. Patrz.
Ja nigdy nie jadłem chleba banan- bananowego. Tyle, tyle, tyle słyszę o tym chlebie bananowym. Mam wrażenie, że wszyscy jedzą chleb banan- bananowy w internecie. Nigdy w życiu nie jadłem chleba banano- bananowego. Nawet nie wiem, czy on jest dostępny gdzieś w sklepie do kupienia tutaj u mnie. Nie, nie mam pojęcia. Znaczy, z ciekawości pewnie bym spróbował, ale nie chciałbym na pewno kupować, wiesz, całego chleba, nie?
Ej, dawaj więcej życia w tego vloga, serio ci mówię.
Ja sobie potem dogram głos.
Nie, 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 teraz walnij od razu.
Nie, bo ty, ja się troszkę krępuję, jak ty jesteś, wiesz?
No to się nie krępuj. Kiedy masz zamiar się przestać bać? Boisz się, niby chcesz, niby chcesz y, działać w tej branży, a boisz się nagrywać.
Nieprawda.
Mimo że nagrywać
I Wardęga mówi coś o większej ilości życia. <laughs> To jest niesamowite.
to dla, do kieszeni, a ty się boisz. To ty powinieneś właśnie się wygłupiać. Bawić się tym, nie? A ty tak... No, teraz będę testowała smak e, napoju. Pyszne. <laughs>
Wyszło dobre. I teraz się będzie piec przez godzinę. Co, Alionku? Aha.
Czekaj.
Wow.
Wow!
Ej, zarobiste wyszło. No, mega dobra.
Ja chcę tylko jednego gryza.
No dobra. No to bierz gryza i ja zjem resztę.
Ocena eksperta.
Dobra. <laughs> I co, nawet zakalec nie wyszedł?
No.
Trochę ją disuje.
Dobra, i sprawdź teraz środka, czy nie ucięłaś głów.
Przez to, że sama montuję, na pewno się bardzo dużo uczę przy okazji.
Dobra, to ogarniesz to auto.
Tak, ogarnę to auto.
Dobrze, ma być bardzo ładnie posprzątane.
No, so, a, a to widzisz, tu doświadczenie Wardęgi wyszło. Faktycznie były ucięte, była ucięta głowa. A nie zwróciłem nawet uwagi na to. Znaczy, czekaj, w którym momencie? Bo tu nie było głowy uciętej. Tu Sylwek nie miał głowy uciętej, ona też nie. W którym momencie? Ale to tylko w tym jednym momencie była ucięta głowa. Tym.
Ogarnę to auto.
Dobrze, ma być bardzo ładnie posprzątane.
Tym, no.
Będzie bardzo ładnie posprzątane.
Boże, mnie wkurza ten typ. Strasznie. Strasznie jest syf w tym aucie. Nie wiem, kiedy ono ostatnio było myte. Podejrzewam, że nigdy od kiedy je kupił. Jutro mamy jechać do lasu, więc postanowiłam, że chociaż w środku
Ale chleb. <laughs> Jutro mamy jechać do lasu. No, nie brzmi to dobrze.
je wyczyszczę. I obiecał mi, że jeśli ja je wyczyszczę w środku, to wieczorem pojedzie na stację yy, na myjnie i umyje to auto. Tu jest śmieciowisko. Tu podejrzewam, że kolejne. I jeszcze jest tam y, miejsce, gdzie Aria jest, gdzie jest pełno, pełno sierści.
Boże, jaki tam jest chleb w tym aucie. Znaczy, rozumiem, że to jest auto terenowe, ono nie jest e, autem do jeżdżenia, nie wiem, do sądu. <laughs> Bo <laughs> raczej tam Sylwester najczęściej jeździ ostatnimi czasy. E, ale no, no straszny chleb. I, I żebyście nie zrozumieli, jeżeli ja uważam, że jest chleb, to naprawdę jest chleb.
Pierwsze znalezisko to sekator z firmy Dexter. Jest to zestaw seryjnej, seryjnego zabójcy. Teraz zna- znalazłam zestaw takich opasek uciskowych. Patrzcie. To chyba jakiś podsłuch. O! Wow! Tutaj jeszcze nagrywki, jak przed to wygląda. Nie jest najlepiej. Zaczynam pranie tych szmat Ari. Jest jakaś kołderka i jakieś prześcieradła. Kolejne co znalazłam, magnes z Seulu. Udało się, autko jest całkowicie opróżnione. No przede wszystkim jest tu sierść
To od tego dostał, od tego. <laughs> Od gonciarza.
Ari. Jest trochę problem, bo ta sierść Ari yy, nie chce zejść. I teraz wymyśliłam, że spróbuję gąbką i szmatką to po prostu wszystko umyć. Bardzo to długo trwa, bardzo naprawdę to długo trwa. Teraz umyję szybki. Uważam, że jest w miarę okej w porównaniu z tym, co było, to jest naprawdę mega zarąbiście. Ciasto wyszło mega dobre, ale jest już dosyć późno, a ja dalej myję to auto, więc bardzo się teraz potrzebuję sprężyć.
Bo później włóż tą gaśnicę i ten trójkąt, bo to trzeba mieć w aucie.
Dobrze, włożę. A to najlepiej ty już to włóż.
Co?
Tą gaśnicę i ten trójkąt.
Ale czemu, co chciałaś, żeby...
Udało się, skończyłam. Wkładam gaśnicę i trójkąt z powrotem, więc się bardzo cieszę, że wykonałam tą misję.
Misja od tyrana. Ale ona, ta, ona faktycznie... Mm, bo z, wiecie, jak... No, nie każdy mówi do kamery, yy, ale z, z kamerą jest taki problem, że musisz mówić, nie możesz mówić swoim naturalnym Yy, kurczę, jak, jak to określić? Yy, naturalną głośnością swojego głosu. Musisz mówić głośniej, bo właśnie wychodzi tak, jak ona mówi, czyli że to audio jest za ciche i, wy-, i brzmi, jakby ona... Mm, co się dzisiaj dzieje? No zapominam słów. Jakby ona nie setleniła, bo ja setlenię, tylko jakby ona mm, szeptała, jakby ona szeptała. I no wiadomo, że to jest rzecz, którą się bardzo szybko uczysz, ale, ale no też to, to pokazuje, że, że no, no nie jest youtuberką z krwi i kości e, jakoś już wyszkoloną, nie? Że to faktycznie muszą być jakieś początki.
Chcę połączyć się z konsultantem normalnym człowiekiem, proszę.
A skąd wiesz, że popsuta? Ojej.
On ją wrzucił przez ogrodzenie, nie? Zamówiłam ci z lemona zapas coli.
A, ale to nie wszystkie się zbiły. A, to taka niespodzianka dla mnie, okej.
Biło, a ile nie?
<laughs> To śmieszne.
Co? A ja jestem mega wkurzona. Jak tak można zrobić, nie?
Że mi zamówiłaś kolę. No dobra.
Nie, ja składam reklamację.
Nie, dobra, już trudno, no tak jest. Ile się zbiło?
No co najmniej trzy.
Ale to zobacz, są też y, pozytywne rzeczy, bo ja mniej wypiję coli, będę zdrowszy.
Nie chciałam, żebyś pił mniej coli.
<laughs> Okay.
Raz, dwa.
Czemu nie chcesz, żebym pił mniej coli, żebym był bardziej chory?
Bo i tak nie będziesz pił mniej coli, a ja muszę jeździć co chwilę do sklepu i ci kupować.
A jak ma na imię ten kurier? Siergiej?
Jakiś pojeb.
<laughs> Jakiś pojeb.
Co?
<laughs> Z M M S-a?
Tak.
Patrz, człowieku, co narobiłeś.
Czy ja mogę złożyć jakąś reklamację dostawę tej przesyłki? Żeby otworzyć kurierowi. W tym czasie kurier już odjechał. Ja myślałam, że on nie zostawił tej przesyłki, ale okazało się, że ją już zostawił i rzucił przez płot, a tam były napoje, które się rozbiły. Dobrze, chciałabym złożyć i ym, no jest to bardzo niefajne.
To była ta niespodzianka dla mnie?
<laughs>
Tak.
Zbita kola, tak? To była ta niespodzianka? To dziękuję bardzo.
Ale on jest tyranem. Jej naprawdę jest, jej naprawdę jest przykro.
Nie, dla mnie jest git. Tak się cieszę, mimo że trzech nie ma. Tak jest bardzo dużo. Dziękuję.
Proszę. Dobrze, przeniesiesz do domu?
Yy, no to buciki założę.
No to załóż. Jak zamawiałam prezent dla ciebie, to chodziło mi o taki efekt, że ty byś chodził po domu i szukał tego prezentu i nigdzie byś go nie mógł znaleźć. I w końcu zachciałoby ci się pić i byś przyszedł do lodówki i jakbyś ją otworzył, to wszędzie byłaby kola.
Podaj mi nie. Jezu, one są odkręcane. Odkręcane są.
Odkręcane są dla innych ludzi, nie dla mnie. Ja nie odkręcam, od razu mi się ręce zniszczyły. Gdzie jest psiakulec? A, No dobrze, to już czekam, żeby iść na spacer, tak?
Pieseł.
Jesteśmy z Arią na spacerku, więc mogę wam spokojnie popowiadać, dlaczego ja zaczęłam kręcić te vlogi. Po covidzie, czy tam już na takiej końcówce
O, tu już trochę głośniej mówi. Czekaj, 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 bo zagadałem ją.
nie popowiadać, dlaczego ja zaczęłam kręcić te vlogi. Po covidzie, czy tam już na takiej końcówce covida, szukałam sobie pracy w Warszawie, ale nic nie mogłam znaleźć. Rozstałam się też wtedy z chłopakiem, miałam bardzo złamane serce i ogólnie byłam mocno smutna. E, I też byłam kompletnie spłukana, nie miałam kasy. Co więcej, miałam długi i jeszcze wzięłam kredyt, dlatego że ja kiedyś miałam bardzo starte e, zęby, były bardzo krótkie, musiałam nosić przez kilka lat aparat i też usunąć trochę dziąseł i potem odbudować te zęby. To wszystko było bardzo, bardzo drogie. I wtedy właśnie postanowiłam, że wyjadę sobie na Islandię, żeby odbudować moją sytuację finansową i też mieć jakiś taki świeży start w życiu. No ale mieszkając na Islandii spłaciłam sobie część tych zaległości, jeszcze mi trochę zostało. E, jeszcze mam ten kredyt. E, Sylwester chciał mi pomóc, no ale e, myślę, że mogłoby to niekorzystnie wpłynąć na naszą relację, a dodatkowo no ja już mam swoje lata. E, powinnam być <laughs> odpowiedzialnym człowiekiem, a przynajmniej się starać, dlatego e, chcę sobie spłacić to sama. E, mam nadzieję, że te vlogi wypalą. E, jeśli nie, to po prostu e, będę szukać e, pracy. Arianko? Dodatkowo w nich chcę Wam też pokazywać moje obrazy, dlatego że ja całe życie maluję. Jest to moja największa pasja i chciałabym
O, to ona mogłaby się zgrać z tym. <laughs> Z tym, z, z tym takim Gracjanem, o, z Gracjanem Rostockim. <laughs> Może jakieś kolabo? Gracjan i Baba Jaga od Wardęgi.
dzięki właśnie tym vlogom też dotrzeć do jakiegoś szerszego grona odbiorców i zacząć je sprzedawać. Mam już pierwszy obraz namalowany, jest bardzo pozytywny i taki tętniący energią. No i rzeczywiście ma coś w sobie takiego
Ty, z ciekawości ja sprawdzę tą aukcję.
bardzo przyciągającego i trochę takie, jakby jest takim marzeniem sennym. Wystawiam go na aukcję na Allegro. Wejdźcie sobie, jeśli jesteście zainteresowani.
Dobra, czekaj, zobaczymy to.
Dla mnie to byłoby naprawdę niesamowite, gdyby go
Zobaczymy, ile tam jest. Dobra, jestem absolutnie pewny, że to Wardęga kupi ten obraz. Jestem absolutnie pewny. Kto normalny kupuje coś za siedemnaście tysięcy? No domyślam się, że to po prostu Wardęga kupi ten obraz, nie? Może pod innymi danymi po prostu, ale finalnie wydaje mi się, że to on to kupi. Ale tak podejrzewam, że niestety dużo osób po prostu podbija tą cenę, yy, wiedząc, że i tak nie sfinalizuje tej transakcji, nie? Um, no i to jest takie, no trochę przykre. Myślę, ej, szczerze, myślę, że powinno być coś takiego, że Allegro, Allegro, Allegro jak Allegro, takie, takie strony, co oferują ci licytację, powinny wprowadzać coś takiego, że po prostu w momencie, kiedy podbijasz cenę, to ty musisz tą kwotę wpłacić, nie? I ona jest jakby w zawieszeniu. Jeżeli nie wygrasz aukcji, to Allegro ci ją zwraca, nie?
Jeżeli wygrasz, no to jakby no nie zwraca ci, tak, no bo wygrałeś, nie? I, i myślę, że to by zlikwidowało wtedy tych śmieszków, co biorą udział w aukcjach, podbijają, wiedząc, że po prostu i tak nie, nie sfinalizują tego zakupu. Dobra, wracamy do, do materiału.
Ktoś e, kupił.
No daj sobie, jestem ciekawy, co zmontowałaś.
No. Ja uważam, że jestem taka nadąsana na maksa, że... Pierwsze znalezisko to sekator z firmy Dexter. Jest to zestaw seryjnej, seryjnego zabójcy. Teraz... Co ty myślisz?
No wiadomo, że trzeba będzie przemontować, ale... Były momenty, że się zaśmiałem, nie? A nie było t- jakichś moich przytyków więcej, żeby dodać jak ten... Jak na przykład tam ci mówię, że cicho mówisz i tak dalej.
No, możemy, możemy.
Bo im więcej dodasz moich przytyków, tym bardziej ludzie się skupią na krytykowaniu mnie, a na współczuciu tobie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wtedy będą cię, że o, Tiran. <laughs>
No, nie, no jakby wiadomo, że Wardęga jest mastermindem.
No dobra, no to ja jestem...
E, on doskonale wie, jak, jak, to, jak to ugryźć, więc e, ja się z nim tutaj totalnie zgadzam, nie? Jakby, no to są, to, to, to jest zajebista taktyka i, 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 i chyba, chyba nie ma co dyskutować z tym, nie?
A ja sobie z krytyką dam radę, a tobie będzie lżej na początek, nie?
Mhm. Dobra.
Ale też wyważyć odpowiednio, nie?
Mhm.
Żeby nie zrobić ze mnie jakby toksyk overlorda, tylko toksyka.
Mhm.
W ten sposób.
Dajcie mi proszę znać w komentarzach, jak wam się ten vlog podobał.
Nie, no, dla mnie, dla mnie Wardęga na tym swoim vlogu to wyszedł na, jak ja go nazwałem?
Ja
Nie na toksyka, tylko na, nie barbarzyńcę, Boże, tyr, tyrana? Na tyrana, nie? Na tyrana.
na pewno tutaj przełamuję jakąś e, strefę komfortu, dlatego że na początku bardzo, bardzo się wstydziłam cokolwiek powiedzieć e, do kamery. Już teraz jest trochę lepiej, chociaż jeszcze nadal nie czuję się tak swobodnie. Myślę, że to przyjdzie z czasem. Dajcie znać, czy się dobrze bawiliście. Ja się bawiłam bardzo dobrze. E, nasłuchałam się mnóstwo komentarzy Sylwestra, co mogę poprawić i ulepszyć, tak więc jestem bardzo wdzięczna za to. E, no i widzimy się w kolejnym odcinku. A, i jeszcze subskrybujcie proszę mój kanał, dlatego że jak będę miała sto tysięcy <laughs> subskrypcji, to Sylwester wyjawi mi tajny sposób na to, jak e, Sprząta y, zlew w kuchni.
No ta końcówka taka... Nie wiem. Yy, kurde. No było lanie wody, nie? Jakby te, ten materiał tak naprawdę nic ciekawego nie, nie wniósł. Bardziej, o, o, bardziej, bar, bar, bardziej potwierdza się to, co, co mówiłem, że no ogląda się to przez pryzmat tego, że jest to dziewczyna wardęgi, aniżeli dla, dla samej treści, czy po prostu o, czegoś ciekawego. No tutaj nic nie było tak naprawdę ciekawego. I myślę, że, y, że nikt nie oglądnąłby tego w całości, gdyby właśnie nie to, co powiedziałem chwilę wcześniej. Mm. No coś ciekawszego musi się pojawiać na tych vlogach, aniżeli sprzątanie samochodu i to też takie trochę pokraczne to sprzątanie samochodu było. Mm. Ta sytuacja z tą kolką wiadomo, że była jakby niezamierzona, ale była spoko. No i tak naprawdę to jest tyle, co było w tym filmie, nie? No, tak... O, tak o. Myślę, że, że będziemy śledzić. Co jakiś czas będziemy zerkać, czy coś tutaj się dzieje, czy dziewczyna się rozwija. No i, i tyle. No, na pewno życzymy, życzymy, ja życzę szczęścia nowej, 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 nowej parze, czy nowej jak nowej. Z tego, co, co gdzieś tam chyba słyszałem, to oni z półtorej roku już są. No ale, ale szczęścia, nie? W tym życiu takim publicznym i prywatnym. No i tyle, no. No i ode mnie to tyle. Do następnego. Trzymajcie się, pa pa.